Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Skulska i w dzisiejszym wideo reprezentuję Europię. Dziś będziemy rozmawiać o bardzo ważnym temacie, jakim jest demencja, z panią Marią Kompanowski. Pani Maria jest coachem, trenerem i konsultantem biznesowym. Proszę podać mi imię i relację do osoby, która miała podejrzenie demencji.
Mój mąż Andrzej Kompanowski.
Kiedy zauważyła Pani pierwsze oznaki i co się działo?
To było bardzo nagłe wydarzenie, ponieważ wróciliśmy z odwiedzin rodziny i następnego dnia pojechaliśmy sobie do centrum handlowego, tak na przejażdżkę, żeby, żeby mąż po prostu się przeszedł i, i żebyśmy po prostu spędzili trochę czasu razem. Wszystko było w porządku, dopóki wsiadł do samochodu, później wysiedliśmy z samochodu i chodząc po centrum zauważyłam, że mąż się już niczym nie interesuje. Nie zagląda do sklepów, nie patrzy do kafejki, nie patrzy do restauracji i zaczęłam się zastanawiać, że coś jest nie tak. I obeszliśmy, obeszliśmy całe centrum
Rozumiem. Mhm.
i w pewnym momencie ja pytam się, co dalej? A mąż mówi, idziemy do samochodu. I ja wtedy wróciliśmy do domu i ja się zaczęłam zastanawiać, coś jest nie tak, ale nie wiedziałam co.
Mhm.
I wtedy zaczęły się też e, kłopoty z tym, że na przykład nie wiedział, kiedy ma iść do toalety, e, nie odpowiadał na pytania, e, zapominał.
Mhm.
E, w pewnym momencie też i język angielski e, zaniknął. E, komunikował się już tylko po polsku, więc zgłosi-, za-, zaprosiłam naszego G P. Przyjechał, popatrzył, opukał, postukał i mówi, ja tu nic nie widzę, jedynie możemy z powrotem referować męża do onkologa, bo może nawrót nowotworu.
Mhm.
Więc poczekaliśmy, aż dostaniemy, zostaniemy umówieni.
Pojechaliśmy do szpitala onkologicznego na badanie, tam pobrali krew, nic nie znaleźli. Zrobili prześwietlenie płuc, nic nie znaleźli innego, więc przy rozmowie z lekarzem ja zadawałam pytania. Jeżeli krew nic nie wskazuje, jeżeli um, płuca są na tym poziomie, na, jakie, na jakim były przez ostatnie miesiące, to coś jest nie tak z głową, coś się dzieje w głowie. Więc poprosiłam, żeby nas zreferowali do neurologa. W międzyczasie G P z-, z-, wysłał nas na dodatkowe badania na demencję, na Parkinsona i na Alzheimera,
Mhm. Mhm.
bo okazało się, że te e, symptomy, te, e, może zapomniałam, jak to się mówi po polsku, e,
Proszę mówić po angielsku.
objawy, te objawy e, były bardzo podobne.
O, tak. <laughs> Tak.
I tu, tu się z, z, zrobiło takie zamieszanie. Nie wiadomo było, co to jest, czy to jest demencja, czy to jest Parkinson.
Mhm.
E, jeden lekarz stwierdził, że jest Parkinson, a drugi z kolei stwierdził, że to nie jest Parkinson, że to nie ma nic wspólnego z Parkinsonem. Poszliśmy do następnego, stwierdzili, że to nie jest demencja. Poszliśmy do następnego, stwierdzili, że nie jest to par-, e, Alzheimer. E, Jedyne, co ze mną się zgadzali, to to, że nie ma komunikacji pomiędzy mózgiem a resztą ciała.
Mhm.
Więc ja poprosiłam, żeby skierowali nas do ne- neurologa, ale to trwało trzy miesiące, zanim dostaliśmy, dostaliśmy datę, kiedy mamy. W międzyczasie te wszystkie poszukiwania trwały. Jeździliśmy po różnych szpitalach, przychodniach i nikt niczego nie mógł stanowczo powiedzieć. Największym objawem to było to, że właśnie ta komunikacja pomiędzy mózgiem a ciałem przestała działać. Język angielski kompletnie odszedł na pewien czas. Zupełnie jakby wrócił do swojego oryginalnego języka. Komunikacja pomiędzy mózgiem a ciałem przestała działać. Był problem z chodzeniem. Był problem z, z pamięcią przede wszystkim. Ruchy takie nieskoordynowane. Co tam jeszcze? Co tam takiego szczególnego było? No najgłówniejsze było to, że, że były też takie i zawroty, niewielkie, ale tak.
I, i po prostu to mnie bardzo, bardzo zmartwiło, bo skoro lekarze nie wiedzieli, co jest dokładnie, to jak ja mam wiedzieć? Ale ja po prostu się nie poddawałam, ponieważ wiedziałam, że jeżeli ja, jeżeli nasz G P nie będzie w stanie nas pokierować, ale my, się, my mamy, my mamy dobre, dobrego lekarza rodzinnego i on po prostu też się nie poddaje, dopóki nie, nie zobaczy, co to dokładnie jest, będzie wysyłał nas do skutku. Więc wszystkie badania porobiliśmy i jednak okazało się, że te objawy były bardzo mocno wskazujące na albo demencję, albo Parkinsona, albo Alzheimera, ale okazało się, że w końcu były to małe wylewy w mózgu, które spowodowały, że mózg się skurczył.
No to miała Pani faktycznie bardzo ciężką przeprawę i, i tak jak tutaj Pani wspomina, te, te objawy były bardzo faktycznie wskazujące na tą konkretną, na to konkretne schorzenie.
Mhm.
Um, widziałam, słyszę z, z, z Pani wypowiedzi, że wiedziała Pani, gdzie szukać informacji, wsparcia, że bardzo dobrze sobie Pani poradziła przez właśnie ten system opieki zdrowotnej. Ale czy pamięta Pani, jak się czuła w tamtym okresie, jakie myśli chodziły po głowie, takie związane po prostu z całą tą sytuacją?
Powiem szczerze, że myśli były bardzo, bardzo smutne, że się tak wyrażę, bo ta niewiedza, co to jest, była jednoznacznie irytująca, bo nie wiadomo było, jak reagować na, na zachowania, na, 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 na mowę, na pamięć i tak dalej.
Mm. Mhm.
Ale z drugiej strony też była to taka, akurat w moim przypadku, kwestia takiego rozpoznania, co to jest. Ja bardzo dużo na ten temat rozmyślałam, analizowałam każde zachowanie, szukałam, dyskutowałam z różnymi ludźmi, i z lekarzami, i z pielęgniarkami, które przychodziły do męża, i nawet z ludźmi zajmującymi się alternatywną medycyną, z, z ludźmi z różnymi doświadczeniami życiowymi, chora, chorobami i tak dalej. Ale wierzyłam cały czas też, że po tych wszystkich przejściach, które mieliśmy do tamtego czasu, wszystko jest możliwe i że mając tą dobrą opiekę i u onkologa, i, i u naszego lekarza rodzinnego, to wierzyłam, że ta pomoc nadejdzie. Mieliśmy, do dzisiaj mamy cały czas regularne wizyty pielęgniarek, które regularnie przychodzą, sprawdzają, telefonują, dowiadują się, co jest i, i po prostu dzięki temu udało nam się też wszystkiego dowiedzieć, co trzeba. Zajęło to trochę czasu, ale poprzez spokojną rozmowę z ludźmi, którzy są kluczowi w, jakby kierowaniu dalej, to wszystko się udało.
Tak, tutaj myślę, że warto jest podkreślić o tym, że ten system opieki zarówno zdrowotnej, jak i właśnie opieki socjalnej w Anglii jest dość rozbudowany, ale często jest to mimo wszystko jak gdyby, no, zajmuje to czas, tak?
Tak,
I, i, te, i, i to pomimo tego, że wszystko jest tak naprawdę na miejscu, czasem właśnie tym naj, takim największym krokiem jest ta diagnoza, bo już po otrzymaniu tej diagnozy jesteśmy w stanie zaakomodować tą pomoc, która naprawdę jest dostępna.
tak, tak. Absolutnie.
Czy miała Pani z kim porozmawiać i, i taki system wsparcia też, czy, czy tam się znalazł?
Tak, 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 tak.
Mhm.
Rozmowy pielęgniarki, do każ- w każdej chwili można było zadzwonić czy do lekarza, czy do pielęgniarki i oni pokierowali gdzie trzeba. E, przychodzili do nas do domu i, i mieliśmy dostęp do logopedy, do fizjoterapeuty, do ludzie przychodzili i naprawdę praktycznie codziennie mieliśmy kogoś i w domu, zarówno jak i jeździliśmy do, na umówione spotkania, gdzie mogliśmy to wszystko przedyskutować, dowiedzieć się więcej, mieliśmy informacje do, da, nam dawane.
Mhm.
Także w naszym przypadku ta opieka do dzisiaj jest naprawdę na wysokim poziomie.
Co może Pani powiedzieć teraz, z czego być może nie zdawała sobie Pani sprawy na początku, tak patrząc na tą całą sytuację?
Zdaję sobie z tego sprawę, że jeżeli nie byłabym um, taka dociekliwa, to widocznie byśmy nie byli na, na tym poziomie, na którym, na którym jesteśmy.
Mhm.
Ale ponieważ byłam dociekliwa, byłam cierpliwa przede wszystkim i rozmawiałam z kim, z kim można było rozmawiać, pytałam i dostawałam odpowiedzi i to było, to było najważniejsze. Patrząc na to dzisiaj, ogromne szczęście i przywilej, że, że mamy tak wspaniałych ludzi opiekujących się mężem.
I bardzo się cieszę, bo, bo gdzieś tam byłam z drugiej strony i byłam częścią mm, zarówno tej opieki socjalnej i zawsze gdzieś tam dawałam z siebie wszystko, więc, więc ja zawsze się cieszę, że, że, że jak gdyby to też jest dobrze odbierane.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, ta diagnoza, tak jak ona już nas, nastała, jak już przyszedł ten moment i ta diagnoza została zdefiniowana, czy to w ogóle miało wpływ na Pani życie, czy to po prostu przyniosło troszeczkę ulgi?
Na pewno, na pewno.
Mhm.
Bo w momencie, kiedy to podejrzenie było, to różne myśli przychodzą do głowy, tak? Co to będzie, czy, je, czy ja sobie dam radę, czy ktoś mi pomoże, czy ktoś będzie przy mnie. E, e, ciśnienie takie psychiczne niesamowite.
Niesamowite. To po prostu wydaje mi się, że często słowami się tego nie da opisać, bo to jest jedna wielka niewiadoma, tak? Jak długo to potrwa, ile to potrwa, czy, czy ja będę mogła odstąpić chociaż na, na pięć minut y, y, mojego męża, że, że on sobie da radę. To po prostu cały kłębek myśli um, i, i wszystko w jednej ogromnej niewiadomej.
Mhm.
A później dopiero jak już zaczęliśmy y, uzyskiwać tak, negatywne na, na demencję, negatywne na Alzheimera, negatywne na Parkinsona, to to powietrze z tego balonu tak powoli schodziło za każdym razem, aż wreszcie zeszło całkiem i po prostu byliśmy bardzo wdzięczni za to, że jest tak, jak jest i że możemy po prostu żyć życiem, które po prostu no już się nie, nie zmieni w żaden inny sposób, tylko musimy brać garściami to, co jest i, i sprawić, że jest to życie najlepsze, jakie może być.
Mam po prostu w ogóle aż ciarki mi przychodzą podczas rozmowy z Panią, bo, bo jest Pani cudowną osobą. E, to teraz z doświadczeniem, jakie Pani posiada, co mogłaby Pani poradzić osobie, która zauważa pierwsze oznaki demencji u siebie, przyjaciół lub rodziny?
Może jeżeli ktoś zauważy coś u siebie, to natychmiast, natychmiast reagować. Nie czekać, nie czekać, że a zobaczymy, bo to może dzisiaj tylko, zobaczymy, jak będzie jutro, tylko natychmiast reagować. Natychmiast zgłosić się do lekarza rodzinnego, powiedzieć, co jest, jak się czujemy i poprosić, żeby to sprawdzić, bo jeżeli, jeżeli poprosimy, to jesteśmy w stanie wszystko osiągnąć.
Zgadzam się. Myślę, że wydaje, że jeżeli chodzi o naszych przyjaciół lub rodzinę, to również jest bardzo ważne, żeby, żeby im podpowiadać, mając jakikolwiek rąbek tej świadomości takiej, że, że, że faktycznie um, można tutaj bardzo wiele zrobić po diagnozie i, i kiedy wiemy, co tak naprawdę się dzieje.
Tak, jak najbardziej.
Um, czy ma Pani jakąś taką ostatnią myśl lub uwagę na temat demencji?
Jest kilka rzeczy, które, które mam na myśli, ale uważam, że przede wszystkim sprawdzić, potwierdzić i wtedy działać.
I szukać tej pomocy, ja tak dodam, wtrącę w zdanie, bo, bo ona jest tam naprawdę dostępna i taką naszą ważną rolą w tym całym projekcie jest to, żeby to pokazać, tak?
Szukać pomocy, absolutnie. Tak,
I pokazać jak gdyby, żeby nie bać się diagnozować, żeby nie bać się czasami przyznać do tego, że coś się dzieje takiego, co, co jest, co, co od, gdzieś nam jednak troszeczkę odchodzi od tej takiej naszej normalności i nie zrzucać tego, albo jestem zmęczona, a być może w ogóle jakiś tam, powiedzmy, jakiś to jest gorszy okres, bo im, wie, im szybciej tak naprawdę otrzymamy te, te jak gdyby tą diagnozę, czy, czy jej brak, czy jakąkolwiek inną diagnozę, tym szybciej jesteśmy w stanie zacząć działać i, i tak naprawdę w ogóle również pomagać w sobie dalej albo rozwiązywać problemy, które są gdzieś jakimś podłożem dodatkowo.
tak, tak. Tak. Ja myślę, ja myślę, że przede wszystkim nie, niczego sobie nie wmawiać, Tyl-, tylko, tylko po prostu obserwować samego siebie, żeby zapoznać siebie z reakcjami, z tym, jak nasze, nasz organizm działa, jak nasze ciało się zachowuje.
Też.
I wtedy, kiedy widzimy te anomalia, jakie by one nie były, to jak najszybciej je sprawdzić, zdiagnozować i wtedy iść ścieżką, jaką można iść, aby to rozwiązać, wyleczyć czy spowolnić, jeżeli to jest demencja, żeby to zatrzymać, bo jest możliwość tego zatrzymania. I, i uważam, że im wcześniej te objawy zauważymy w sobie, to, to jest absolutnie istotne, żeby, żeby iść, sprawdzić i wiedzieć, co się dzieje.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Jeszcze tutaj tylko jak gdyby wspomnę, że jak jeszcze leku niestety na demencję nie mamy, ale właśnie dzięki wczesnej diagnozie my jesteśmy w stanie opóźnić znacznie często po prostu w ogóle postęp tej choroby, która może mieć wpływ i zarówno na naszą mentalność albo na ciało, w zależności od tego, w jaki sposób ona nas gdzieś tam, gdzieś tam nas traktuje, tak, w ogóle w tym postępie jej.
Dokładnie. Absolutnie. Tak.
Pani Mario, ja bym chciała bardzo podziękować dzisiaj Pani za, za uczestnictwo, za poświęcony czas.
Tak.
Ja zdaję sobie sprawę, jak jest Pani mocno zajęta, więc, więc dla mnie jest to niesamowita przyjemność gościć Panią tutaj u nas i, i, i ja bardzo mocno dziękuję i mamy nadzieję, myślę, że obie, że jednak mimo wszystko właśnie takimi spotkaniami będziemy w stanie pokazać, jak ważne jest jak gdyby dbanie o samego siebie i o naszych bliskich i jaki może mieć to wpływ i impact na nasze życie w późniejszym etapie.
Nie ma za co. Absolutnie. Tak.
Więc dziękuję najuprzejmiej.
Ja również bardzo dziękuję i drodzy Państwo, naprawdę proszę zauważyć w sobie to piękno i, i sprawdzić wszystko, co, co trzeba sprawdzić.
Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję bardzo.